Dzień doberek, witam wszystkich. Zobaczcie, tu już jest gruba akcja, projekt Gondola. Próbuję z wodą i z jakimiś tam mandżurami. O, widzimy tutaj rybki. Kurde, zaraz wam pokażę. Pięknie, już się zapowiada. <laughs> Projekt Crazy Gondola, Delhi. <laughs> No i co? Zaraz przełączę kamerkę i wam tutaj trochę poobjaśniam. Zaraz będziemy sprawdzać. Dobra, coś wam opowiem. Mamy trzy panele. Każdy panel to jest 430 watów, jakieś tam 50 voltów. No na razie na sztukę to robiłem. Tu mamy na linkach, mogę go, ten panel tu na linkach w czasie podróży mogę go położyć w dwóch pozycjach. No zobaczymy, wszystko teraz będę próbował, jak to się sprawdzi. Kurde, no chciałbym przepłynąć tą rzekę, bo no piękna sprawa, jak przepłynąłem 80 km, spodobało mi się. No kajak, za dużo gratów, aczkolwiek no nie chcę tylko na łatwiznę i na silniczku, bo chciałbym też wiosłować. Widzicie, są wiosła. Opcja jest też taka, że tu mam jakieś, zobaczcie na firankę. Tu mamy MPPT. Myślę, że cały mózg będzie ładował baterię. Będę widział na bieżąco, ile schodzi. Mamy rolgaz na kierownicy. Tutaj mamy potencjometr, też rolgaz, tylko można powiedzieć, no taki coś jak, to jest coś takiego jak tempomat, że wiadomo, no przez tyle godzin trzymać w jednej pozycji. No i tutaj będę płynął też na rumplu. Wiadomo, no tyle godzin, jedna pozycja to by była męczarnia. Mamy na wejścia na dwa telefony, ładowanie od razu. No i tak jak już powiedziałem, tu jakaś ławeczka, schowek. Fajnie, bo jest cień. Kurczę, no spoko, bo ostatnio jak płynąłem, to mnie tak spiekło. Myślę, że ten cień zrobi robotę, bo jeden, no to mogłoby być słabo. No silniczek gdzieś tam przerobiony. Zobaczymy z tą dętką. Zobaczymy z jedną baterią. Raczej chyba popłynę z jedną baterią na wariata. A, jeszcze jedno zrobiłem tutaj takie wsówki, tylko jeszcze nie zdążyłem kupić beczki puste, że jak będzie bardzo tym chwiało, no to beczki będą jak takie boje, nie? Pomocnicze.
Nie wiem, jak to się sprawdzi. Dzisiaj to testuję tylko raz, później wrzucam na wodę i ogień. Dwie opcje są. Chciałem płynąć Narwią, ale są jazy, trzeba by było przenosić, więc to jest no bez sensu, bo bardzo trudno by było samemu to przenieść. Trzeba by było mieć wózek i to już jest kombinowania, więc opcja jest od Augustowa albo Biebrzą i włączam się do Narwi. Kusząca propozycja jest Biebrzą, aczkolwiek nie wiem, jak tam jest bardzo płytko. No pewnie będzie dużo momentów, że będę musiał to prowadzić. No ale taka jest zabawa i taka jest przygoda. Kurczę, no Augustów bardzo kusząca propozycja, bo kanały augustowskie są podobno przepiękne. No ale jednak ta Biebrza tam jest około chyba 120 km, nie ma nic. Zero zabudów, jakichś tam, wiecie, przystanków. Także zdany na siebie. No i co, no dajcie znać, jak wy to widzicie, ten pomysł. Fotelik będzie składany, tak jak mówię, no na kierownicy, żeby też była przyjemność. Zaraz posprawdzamy trzy opcje. Kierownicę można klapnąć, o pyk, dajemy ławeczkę i wtedy lecimy na wiosłach. No i wtedy patrzymy, jak to wszystko się zachowuje. Zaraz coś tam ponagrywam, więc oglądajcie, zostańcie do końca, bo będzie się działo. Silniczek generuje całkiem niezłą moc, 4 kW, ale no ja nie będę na tyle płynął, także... No i co mamy? Godzinę 17 i jeszcze jest całkiem niezła produkcja. Także dajcie znać, co myślicie o tym krejzolskim pomyśle.